Cześć, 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 witam Was serdecznie na moim kanale, mówi Ania i to już będzie ostatnia tygodniówka w takim klimacie, jak widać, czyli w fioletach, w kolorach późnego lata, mimo iż jest listopad, z kotami, łapaczami snów. A przy, znaczy, być może te elementy jeszcze oczywiście będą wracać, ale na przykład koty na pewno będą wracać. Zważywszy na to, że koty to mm, członkowie rodziny, którzy towarzyszą mi przy nagrywaniu teraz tej tygodniówki, tej poprzedniej wszystkich. Nie wiem, czy będzie tutaj kocia obecność w kadrze, ponieważ jeden kot śpi na oknie w pudełku, w którym się nie mieści teoretycznie. Drugi kot śpi na kanapie. Są bardzo zmęczone, nie wiem czym. Ja się zabieram za y, tworzenie kolejnego, kolejnego ostatniego, ostatniej tygodniówki. Mój listopad prezentuje się w taki otoż to sposób. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba. Tutaj zaszalałam z dużymi ozdobami, ale to jest to. Ja, no, ja lubię, jak jest tych ozdób dużo, tylko potem niestety nie ma miejsca pisać. Stąd zresztą ta moja tendencja do zapełnienia całych stron przejawia się w robieniu art journali, na których czasami sobie coś potuszuję, a potem się okazuje, że wszystko zakryję ozdobami, papierami i tak dalej. Ale żeby tutaj nie przedłużać, to zabierzemy się za kolejną, kolejną ostatnią tygodniówkę listopada. U mnie jest jeszcze październik, ale u Was już grudzień za pasem. I dajcie znać, co myślicie. Czy macie jakieś konkretne plany na, na to, w jaki, jak ozdobicie swoje grudnie? Ja w, jeszcze w czasie robienia tej tygodniówki nie, nie wiem, ale myślę, że kiedy to będzie, to już może nawet coś mam gotowe. Szukam papierka, do, w tym, o, naklejki do zakładki. Tym razem obędzie się chyba bez tej taśmy tutaj, bo w sumie i tak będę obrysowywać rameczkę, ale tutaj chcę sobie, chcę przykleić, szukam ołówka mojego. Jest. Chcę przykleić kwiatek. Tak jak na poprzedniej stronie dołożę tutaj właśnie puste, puste. Poszło do kosza, żeby mi się nie pałętało.
No i idziemy z rameczką. Pierwsza, druga. No i czas chyba to zakolorować. To jest ta część, którą może chyba lubię troszkę najmniej, ale daje naprawdę fantastyczny efekt. Więc pierwsza jest. Mam nadzieję, że nie macie mi za złe, że to wycinam ten cały proces robienia, ale z drugiej strony nie jest to nic super ciekawego. Po prostu robienie prostych w miarę linii markerem. Otóż jest. Teraz linię. W tym ostatnim tygodniu miejsca jest stosunkowo najwięcej, jak widać, więc można też zaszaleć z ozdobami. Ktoś inny zaszalałby z zapiskami, a ja będę szaleć z ozdobami. Różne są priorytety w zeszytach, prawda? Właśnie, jaki macie priorytet? Ozdoby czy zapiski? Forma czy treść? U mnie zdecydowanie jest przerost formy nad treścią. Kiedyś się złapałam w ogóle na tym, że bardzo lubię urządzać zeszyt, ale już tak wypisywanie to już, to już niekoniecznie. Znaczy, niby fajnie, ale tak zdecydowanie mniejszy entuzjazm do tego. A jak jest u Was? No tak, ta taśma święci triumfy w tym miesiącu. Zresztą bardzo mi się podoba, lubię takie właśnie stare listy, znaczki pocztowe, stare ten te motywy, które teraz już wyglądają jak z bardzo odległych epok, a wcale nie są takie odległe, bo ja jeszcze pisałam listy i wysyłałam pocztówki. Niby nadal można, ale jakoś ten, ten sposób komunikacji zupełnie, może nie zupełnie, ale tak w, w, w moc, mocno zaniknął.
Wiem, że są dziewczyny, które mają swoich penpali i piszą i ozdabiają przepięknie te listy. Że każdy list jest arcydziełem. Tutaj troszkę krzywo przykleiłam. Jakoś boję się, że w moim, w moim przypadku to, to, by nie, to nie wyjdzie. Kiedyś jakoś było mi łatwiej. Szukam sobie tutaj. Jest manual. Patrzę jeszcze, jakie tutaj mogę. To jest ten sam, ale chyba dam ten mniejszy. A ja w ogóle jeszcze miałam, zapomniałam zupełnie, bo gdzieś w ramach sprzątania biurka przełożyłam o, naklejki z piórkami. To akurat, żeby skończyć arkusz, to sobie dam, to dam tutaj. Muszę chyba popracować nad manieryzmami językowymi. Nie wszystko muszę sobie robić. Chyba to nie brzmi za dobrze. Tutaj nie będę docinać, za to wytuszuję. Ale wracając właśnie, listy zdecydowanie odeszły już do, w dużej mierze do przeszłości. Fakt, że mamy szyb, szybsze formy komunikacji. Niemniej muszę powiedzieć, że listy miały swój romantyzm. No i oczywiście motywy list, listów są bardzo efektowne. Zastanawiam się, którego dać kotka, tego czy tego.
Chyba dam tego, tylko go przytnę dokładniej. Tak jest zdecydowanie lepiej, więc... A tutaj damy manula, tylko też go znowu wytniemy. Taki manul wydaje się duży, a tak naprawdę to jest ogromna kula futra, w środku malutki kotek pod tym futrem. No i co? Nie jest tak bogato, jak było w poprzednim tygodniu. Tu zdecydowanie kolory mi się podobają bardziej, no ale trochę nie widzę możliwości, chyba żeby przeciąć to przedtem i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To już zasadniczo teraz będziemy wykańczać cały projekt. Jeszcze trochę tuszu, stempli. A, jeszcze oczywiście mm, dni tygodnia. Ale to już A zaraz zrobimy. Na szczęście mam jeszcze tą, te naklejki tygodniowe, z, z dniami tygodnia, które towarzyszą mi przez cały miesiąc. Już mi się kończą. No i są nie do odkupienia, bo sklepu, w którym były, już nie ma. Ale to trzeba będzie sobie znaleźć coś innego. No a zawsze są jeszcze stempelki, które w tym miesiącu i poprzednim całkiem mm, sprawnie mi tutaj towarzyszyły. Dobrze. Jeszcze jakiś stempelek. Tak pomyślałam, że jeszcze dołożę jedną naklejkę. Za chwilkę, jak tylko wystempluję to, co mam tu wystemplować, bo mam wyjęte jeszcze to. I chyba tutaj po prostu je dołożę. Bardzo ładnie. I chyba to będzie na tyle, bo widzę, że tutaj nie mam specjalnie co dodawać. Wszystko jest. Są koty, łapacze snów, nawet tym, tym razem jest tu całkiem ich sporo. Ten motyl tutaj robi robotę. Zresztą ten łapacz snów też jest tutaj bardzo ładny.
To zakładki bardzo tutaj efektownie wyglądają. No i tak wygląda mój listopad. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Co, my, co planujecie w grudniu? Ja jeszcze nie wiem. Aczkolwiek na etapie robienia nie wiem, jest październik. Na etapie publikacji myślę, że już będę miała coś gotowego nawet. Ale mam jeszcze trochę czasu. Dajcie znać, słuchajcie, co myślicie, jak, jak minął Wasz listopad. Ja w tym, tym samym będę się teraz żegnać, bo muszę... Tutaj. A, tutaj. Będę się żegnać, ponieważ muszę obrobić filmem. Trochę mi to zajmie. Dajcie, dajcie znać właśnie, co, jak, jak Wam się podoba, co macie w listop-, waszych listopad, jak tam wasze listopady, co macie, co planujecie na grudzień. I słuchajcie, dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas, wspólne tworzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!